W połowie marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku druga armia uderzeniowa dowodzona przez generała Andrzeja Własowa, słaba i wykrwawiona, skierowana na pomoc oblężonemu Leningradowi, została okrążona. Wszelkie próby przerwania pierścienia niemieckich wojsk podejmowane przez armię Własowa, jak i z zewnątrz, nie przynosiły rezultatów. dwudziestego drugiego maja oddziałom Własowa udało się rozerwać niemiecki pierścień i przez niewielką lukę wydostało się z okrążenia siedem tysięcy radzieckich żołnierzy. Ale trwało to krótko. Już następnego dnia Niemcy zamknęli pierścień, odcinając wojska Własowa. Te pozbawione dostaw zaopatrzenia, amunicji i żywności nie mogły długo wytrwać. Ich los wydawał się przesądzony. Pułkownik Reinhard Gehlen, który w kwietniu czterdziestego drugiego roku objął stanowisko szefa Fremde Heere Ost, obce Armie Wschód, uznał, że jego polem działania, które mogłoby dać najlepsze plony, były obozy jenieckie. Wyżsi oficerowie mieli więc ogromne znaczenie, gdyż ich wiedza była znacznie większa niż prostych żołnierzy, a co dopiero dowódca armii. Jednakże Własow miał jeszcze inne miejsce w planach Gehlena. Sytuację pogarszały fatalne decyzje Stalina, które prowadziły do ogromnych strat. Własow, informowany przez Gehlena, dobrze zdawał sobie sprawę, że państwo Stalina runie lada miesiąc.
Первые часы войны.